No i witam was serdecznie ponownie. No i tu już jest piękne porównanie. Schylę się. Umberto! Po lewej kwazar, bo tu już zjeżdżałem na dół. I mnie zabrakło. Ale se Kris Rolnik pomyka, bo już pierwsza w nocy, jak skurczysyn. Ale chociaż żaden pszczelarz mi nie powie, że wyjechałem, że pszczoły potrułem. <laughs> Ha, ha, ha. Hehe. No, nieraz tak trzeba. O, jeszcze coś chodzi. Teraz tu pięknie widać, kwazar jest przynajmniej dwadzieścia trzydzieści centymetrów wyższy. Uciekaj, zwierzątko, uciekaj, kurwa, bo cię Kris Rolnik przejedzie. Gdzieś tu chyba leci ścieżką, bo normalnie ten rzepak tam dynda. No i kwazar tak nie wiem. Umberto wygląda fajnie, może tak, że niższe, tak kwazar bardziej drut. Trochę się dopompować, bo lepiej, lepiej bym widział. Wszystko szwankuje. No i lecimy sobie dalej z tym samym pakietem. O pierdyle, o, skończyło się. No, tu można sobie takiego bączka, bo potem on załączy, bo tu będzie ścieżka na dół. No i tu jest kwazarek. I jak ręką odciął, widać tam normalnie Umberto, ile jest niższe. Nawet tu już widać po belce, że ryje w rzepaku, a na Umberto sobie jechał w powietrzu. No, tu mamy czwartą klasę na górce. Na dole mamy trójkę. Tam właśnie, gdzie na dole najbardziej żałuję, że mi ten ślimaki wpieprzyły ten rzepak, bo tam jakby jest największe plonowanie. O, wentylator zapomniałem załączyć. I ty wiecie, że zwątpiłem, jadę, jadę, mówię, to mój, bo znowu za mną jest rzepak. Mówię, to już mój, czy już koniec? O, i ten kwazarek tutaj sobie urósł dosyć, dosyć. Tu można byłoby wjechać do kukurydzy. O, no, no tak już się rozpędziłem i tak już wjadę do kukurydzy. No trudno. Przepędziłem się. Hop. Nie jest to zdrowo. Co za ciul tu uprawiał tak krzywo. Ale normalnie ten deszcz rozmył te bryły. Nie ma tu nic, kurwa. A zobaczymy, czy ta kukurydza, jak ją tak przejadę jeszcze póki jest w ziemi. Czy to będzie miało odbicie w niej, czy nie. No i tu już jest te rzepikor. <laughs> Haha, koniec. To teraz się tylko udało z tym Z tym, z tym wiecie, z rzepakiem. No, chyba się udało. Zaznaczyć, ale oczywiście. Zaznaczyć. O, o, i tu już jedziemy w Umberto i zobaczcie, jak jest belka już w powietrzu. Teraz tylko ją trzeba dostabilizować. I rozłączamy hydraulikę i gaz, kurwa. Dalej sobie jadę na wałku Eko czterysta pięćdziesiąt, tak czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści. No bo tak jak wam mówiłem wcześniej, testuję też <clears throat> takie ustawienia, jeśli chodzi o tą pompę, o te pitolone sprężynki, że komputer nie zgłasza, że tam <clears throat> jest za mało, to jest znakiem tego, że ta pompa po prostu w pewnym momencie nie wyrabia, bo też tak może być. Też tak może być, że ona tu nie zgłasza, a ona już tam ledwo co ostatkiem sił próbuje coś wyklekotać z siebie. No właśnie, sprężynki, trzeba zamówić sprężynki. Te mocniejsze jakieś z tej pompy dwieście osiemdziesiąt, podobno są te same, a są ciut twardsze. No to już trzeba mieć wszystko. Bo jeszcze kukurydza będzie do pryskania, jeszcze tło, jeszcze pszenica. Także jest jeszcze roboty tu przede mną. Nim wrócę do Dąbek, to jeszcze ło, z ciągnika nie wysiądę chyba. Do wyjazdu. No i to tutaj Umberto takie jest warte, się wydaje przynajmniej. Przed ciągnikiem. Jest niziutkie, poniżej maski. Także na pewno jest, o, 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 na pewno. Tu już będzie trochę wyższe. A może tak opryskiwacz zanurkował też. No ale bliżej dołu powinno być lepsze. <clears throat> No i mam nadzieję, że druga bateria naładowana, bo jeszcze został czarny kwazar z paczki. Także tutaj nie będę się bardzo mocno roz, roz, <clears throat> rozgadywał na temat Umberto. No rzepak wygląda w miarę fajnie. Tu też z czteroletnią przerwą wrócił jakby na czwarty albo piąty sezon, tak coś kojarzę. Na piąty rok jest. O, na piąty rok, czyli z czteroletnią przerwą wrócił tutaj rzepak. No, zobaczymy, czy to taka przerwa jest wystarczająca. No, cztery lata to już jest coś. Coś. Będę musiał tu sobie rozłączyć, bo zapomnę i będzie kićka jak nic. Zobaczcie, jaki tu kwazar jest wysoki.
No teraz mu tylko wody i, i coś powinienem się uratować. Coś powinienem się uratować. O, tu jest piękne odcięcie. Ile jest wyższy kwazar, może będzie lepiej to widoczne, jak będziemy wjeżdżać do góry. To sobie zobaczycie względem Umberto, ile jest kwazar wyższy na podobnej klasie ziemi, no bo to uwrocie czwarta, tutaj czwarta jest tak jakby można powiedzieć do połowy pola, do połowy jest trójka. No i, i sami sobie zobaczycie, jak jest ta sama regulacja była, te same nawożenie, to akurat nie zmniejszałem nic, leciałem sto pięćdziesiąt, yy, cały rzepak <clears throat> i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No już sama genetyka pokazuje, że Umberto jest dużo niższą odmianą i tu nad zero przecinek trzy yy, Mepiku, to jest ta sama substancja co w Karyksie, wystarczyło, <clears throat> a na kwazara już niekoniecznie, także już będę miał doświadczenie polowe, że jak coś sieję, to muszę bardziej się skupić, czy skupić, no <laughs> lepiej wyliczać, no jak to tam nazwać. Będę musiał się bardziej, <clears throat> żeby akurat kwazar jak trafia, to żeby nie trafiał na uwrocie, no ale <laughs> no nie da się tak, nie? Bo jak kończymy, mamy dwie paczki, załóżmy nam zabrakło na dwadzieścia arów, no to wychodzi, że na uwrocie, tak? A ja zawsze sieję uwrocie na końcu, także nie da się ich zasiać pierwszych, znaczy da się zasiać pierwszych, ale to jakby, jak mówię, a później sieję, żeby tego nie zagniatać ani nic. Ja wiem, że może to miałoby mało znaczenie w rzepaku, ale bo ja sobie tylko wyjeżdżam, nie cofam przód, tył, przód, tył, tylko pętelkę, osiemnastkę walę i wjeżdżam z powrotem. No ale tutaj coś, no tak się po prostu nau-, nauczyłem już dzięki tej nawigacji, że ją posiadam z opryskiwacza. No to sobie robię te punkty odniesienia odbicia i uwrocie się je na końcu. No bo wtedy te ślady jeszcze jestem w stanie sobie, co nawracałem, nie nawracałem, chociażby trochę przemazać, gdzie ten rzepak ma te dwa trzy centymetry, załóżmy ruszone i jest w stanie się przykryć. A tak można, bo, bo albo go bym za głęboko wcisnął tymi kołami. No, tak po prostu robię. O, i dojeżdżamy już do kwazara, tu nie jest tak długo jak tam. I teraz się przyjrzyjcie, ile ten kwazar jest tutaj wyższy, widać? Moim zdaniem to wciul.
Przynajmniej tak, <laughs> o kurde, tu akurat na tej czwartej klasie to jest dobre trzydzieści centymetrów, myślę. No, tu będziemy go, no niestety, widzicie Umberto, o, teraz ładnie widać. Ładnie widać pod belkami, pod lancami, tu, tu. No może trzydzieści, no a może, o ja pierdolę, gdzie ty rolniku jedziesz, o. Się zapatrzyłem na kwazara, pojechałem jak ta ostatnia, fu. Jak tam beleczka? O. Beleczka jak beleczka, tu może już być niżej. Wypoziomować. Wypoziomować i... No i tamten kwazar z paczki czarny, taki z domu. <clears throat> Może być wysoki, dosyć. On tam, jak ja to nazywam, rośliny, <laughs> które sobie tam coś robią, to żyją własnym życiem i on tak se żył własnym życiem i tak sobie urósł. Dosyć. Także nie jest źle. Umberto, pierwszy raz mam na gospodarstwie, chyba wydaje mi się, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, że to też jest rzepak hybrydowy. I on był siany jako pierwszy tutaj. Yy, tam, potem przeskoczyłem tam. Albo na odwrót, siałem tam, przeskoczyłem tu. Ale to można powiedzieć chyba w ten sam dzień tutaj przyjechałem i to było chyba bodajże drugi albo trzeci września. Coś w tym rodzaju. Dzień w tom albo w tom, na pewno to nie był pierwszy. Bardziej drugi, trzeci albo... O, bo tam czwartego siałem, to chyba był drugi. Drugi albo trzeci, bo to dzień po dniu leciałem. Kawałki dosyć duże, także w miarę tu ubywało. Tu C trzy z obciążnikiem, żadnego wału. Wszystko się pięknie rozsypało. Tu na tym kawałku jest P H niby pięć siedem. Nie wiem, może też tak trafiliśmy w te miejsca, gdzie było P H cztery i pół. Bo tu były takie place, że mi wszystko mi znikało. Buraki, pszenica. No i okazało się, że tam jest kwasior, jak skurczysyn. I może przypadkiem trafiliśmy w tego kwasiora. Yy, bo tu naprawdę zaczęło super rosnąć już po tym moim wapnie. I tak się właśnie zastanawiam, czy to jest możliwe, żeby tu było pięć siedem, a może i jest, no. Może gdzieś tam miejscami sześć dwa w końcu, coś bardziej normalnego niż siedem i pół, osiem. No, także tutaj trzeba by to zweryfikować jeszcze raz po żniwach. Więcej tych nakłuć pobrać, więcej tych prób i zobaczyć, czy rzeczywiście jest Rzeczywiście, czy to się powtórzy? Te pięć osiem czy pięć siedem? Czy będzie bardziej to sześć i pół? O, dobra, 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 dobra. Uj, dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, kryj się. No, tak wygląda Umberto. No, specjalnie wam nie pokazywałem tego rzepaku. Bo co tam będę chodził, pokazywał, no. Kwit sobie, kwit. No to sobie zajmowałem się czymś innym, tak? Mówię, przyjdzie czas na płatka, a co roku robię. Sąsiad mówi, a po co ty jedziesz? Tutaj mi szkoda pieniędzy. <clears throat> Znaczy, no, sąsiad, no powiedzmy, że sąsiad. Ja mówię, no, co roku jadę, bo wiem, czym grozi czerń krzyżowych, jeśli chodzi o, o rzepak. A że nie mam innego źródła dochodu, póki co, no to staram się, nie zawsze to wychodzi, staram się dbać jak najlepiej i robić szybko, wszystko, można powiedzieć, w terminach. No w tym roku jestem w czarnej mambie, ale no walczę, nadrabiam w jakiś sposób zaległości i no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Podsumowanie będzie tam lipiec, sierpień. No i się okaże, czy byłem mocno spóźniony, czy może jeszcze przysłowiowo się udało, czy jednak to było wszystko zbyt późno. No pszenica ta jedynka, no to po kukurydzy. No tak jest, no tutaj <laughs> nic z tym nie zrobię, bo to wszystko było małe, za małe, warunków nie było. No tu już się rzepik widzę, że przebił do góry przez Umberto, bo jest niższe i złapał gdzieś światła i poszedł. Także znowu tutaj, jeśli będę rolnikiem, to spotykamy się z rzepakiem najprawdopodobniej za minimum cztery lata, także to się przydało kukurydzę dwa lata, pszenicę dwa lata, o następny dwa lata kukurydzę, póki będzie jeszcze można, do dwudziestego szóstego pociągnąć, czyli w dwudziestym czwartym byłaby kukurydza, pszenica, dwudziestym piątym, szóstym kukurydza i pszenica i byśmy wrócili z rzepakiem. Ale to jest tak odległy czas, że nie wiadomo, co się może wydarzyć przez te lata. Także nie ma co tutaj spekulować. No, wiem, że tu rzepak na pewno nie wróci. Jeśli będę dalej działał, to on tu nie wróci na sto procent.
No bo to za chwilę będzie sam rzepik po prostu. Czy ona tam się nazywa wiechlina żółta, ja na niego mówię popularnie już rzepik. Może też tak być. Zwał jak zwał, dziadostwo jak skurczy syn. No dobra. Ta zostawiam chociaż coś baterii i żebym tam mógł cokolwiek wam powiedzieć. Do usłyszenia, cześć. Nagrywa. Dobra, niestety druga bateria nie naładowana. Zamykamy sobie szyberdach, odpalamy te. Wałek włączony, włączony. O, trochę jakby za szybko machnąłem. Ale dobra, kukurydzy jeszcze nie ma. No to lecimy. <laughs> Pierwszy siewnik, wiecie co było, i siódmy, nie? Ta skala mi się popuściła, czy szósty. No i tu już jest kwazar z domu. No i ten rzepak był taki. Tamte se zasuwały, ten co tak żył, bo żył. No to ja mu witaminy i witaminy i witaminy. Mówię, no ożyje w końcu, czy nie ożyje? No i kurwa ożył, haha. Żebyście nie myśleli, że ja przeklinam, mówię kurwa. <laughs> I kurwa ożył! No i rzepak jak w mordę szczelił. Nie był za gęsty, tam w ogóle jest dziura. W sumie to mogłem ten groszek tam posiać, no ale dobra, już go nie posiałem, to już nie odziuruję. No i taki pod machę jest. Tu na uwrociu tłusty. Fajny taki. Bo tu na uwrociu jest trójeczka. Baterii niestety bardzo mało procent, także machniemy pierwsze kółko i będzie ty, di, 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 di. Obyśmy tylko machnęli te pierwsze kółko. O tym marzę, tu jakiś ciul już wygniótł rzepak. Niestety, jak będziemy cofać, cudować. No i tu już jest rzepak. Zobaczcie, jakie to jest odcięcie. Bo tutaj jest inna odmiana. Bo to czasami zostało z jakiegoś, nie wiem, co to w ogóle był za rzepak. I go wsiałem. I tu już jest kwazar i zobaczcie, jaki ten kwazar jest wysoki względem tego. Obok. Tam to jest idealny przykład. Kombinat będzie miał kukurydzę. Alem się zagadał. A, a to kto to zaznaczy? Belkę trochę na dół. Zapomniałem, że tu jest tak właśnie, że ją trzeba przechylić. Tu jeszcze na dół, jeszcze. Patrzeć, czy nie ryje. Dobra, nie ryje. No już jest trochę lepiej. No tu jest bardzo ciężko, bo tu jest... Ucieka w dół.
I będzie jak zaobserwować ten rzepak z tego względu, że tutaj właśnie kombinat ma kukurydzę i będzie jak tam w miarę możliwości ta kukurydza urośnie, do niego dojść. Ale ja już dzisiaj wam powiem, widzę go z ciągnika. Dziad jak skurczysyn, druty stoją. No i to potwierdza moją teorię z tamtego kawałka, gdzie jest Wagner, to Orion i Kwazar, że gęsty rzepak to jest dziad. I to się sprawdza. Przyjrzyjcie mu się, jak coś widać z ciągnika. To drut stoi. To praktycznie zero, zero bocznych pędów. Tu jakby boczne pędy nie istnieją. Jakaś wierzcha na górze i, i to jest wszystko. Jeśli chodzi o... Tu będzie lipa, ale będziemy kręcić coś najwyżej. Wałek rozłączymy. No już nawet go tam trochę wygniotłem. A gdzie tam wałek rozłączymy? Po żniwach kupimy nowy. <laughs> Wyznaczył, we, wyznaczył. No i tu już jesteśmy na piątej klasie. A kwazarek jest. Bo w kwietniu nam tu dosyć dużo padało. Było zimno, ale padało. I dzięki temu, tu jest T P H pięć osiem na tym kawałku. Yy, dzięki temu ten kwazar tutaj urósł, bo normalnie gdyby był suchy kwiecień, to ten rzepak byłby połowę mniejszy. I to jest właśnie ewenement w tym roku, że nawet na piątej klasie, to jest jedyny rzepak na piątej klasie w tym roku, on jest. No to jest trzy, cztery, pięć, sześć. I zaraz się zbliżamy do szóstej klasy i ja tu poobcinałem nawożenie szlakiem wielolecia. Mówię, bo po co na szóstej klasie komu nawóz, jak mówię, i tak będzie miał rzepak trzydzieści centymetrów. Jak to kukurydza miała trzydzieści centymetrów, no to mówię, rzepak będzie lepszy. Kurwa, jesteśmy na szóstej klasie! Rzepak u Krysa Rolnika! Pierwszy raz w historii P, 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 P G R u urósł rzepak na szóstej klasie. To jest po prostu coś niesamowitego. I on nie jest bardzo mały. On tu chyba dostał dwieście czy dwieście parę litrów. On jest dziad, on nie ma tam pędów dużo bocznych, ale on jest. No naprawdę, naprawdę uwierzcie mi, że on jest. Pokazywałem wam to z filmu, jak pod kukurydzę robiłem.
I normalnie rzepak na szóstej klasie jest. No i może dzięki temu, że to kwazar, to trochę masy zostanie. To sobie zobaczcie, kukurydza sobie nie poradziła, a jak sprzyjają opady, to nawet na szóstej klasie potrafi być rzepak. Oczywiście na szóstej klasie nie liczmy, że on nam nasypie, nie wiem, trzy czy trzy i pół tony, by byłaby cała szóstka, ale załóżmy może te dwie, dwie i pół. No i tak by to było rodem nawozić na te dwie, dwie i pół, a nie nawozić, broń Bóg, na trzy i pół czy na cztery, skoro wiemy, że nie nasypie. No i ja tak się właśnie bawię w takie nawożenie. Zmienne mapy w oczach mam i ujmuję takie dawki po tych piątych, szóstych klasach. Nie wiem, czy zwiększona ilość na trzysta litrów tego R S M-u by wpłynęła na ten rzepak, bo ten nawóz tam co roku w jakiejś zmniejszonej dawce wylewany, tylko że to jest piach, totalny piach. Tam nie ma nic próchnicy, tam się po prostu przelatuje, tak? No i dlatego też myślę, że tam nie ma po prostu tego nawozu, mimo że te rośliny go nie wykorzystywały, to jego tam nie będzie, bo on uciekł niżej, tylko że rzepak ma bardzo mocny system korzeniowy, jak wszystko mu gra, to on tam sobie do dwóch i pół metra chyba puszcza sobie w głąb ziemi i może być, że on tam sobie w końcu doleciał do tego nawozu, doleciał sobie do tego nawozu i może go zasiorbał też z poprzednich lat, gdzie było nawożone.